Cześć siemanko, witamy Was na kanale Plansze w Parze. Ja jestem Mateusz i dzisiaj przedstawiamy Wam najnowszą premierę od Ogry Games, czyli Unmatched Houdini versus Dżinn.
A ja Kasia.
Yy, standardowo zasady, jakby ktoś jeszcze nie znał po tych naszych kilku filmikach z Unmatched, to będziemy wszystko tłumaczyć, co mówimy podczas rozgrywki. A teraz na szybko tylko przedstawimy swoje postacie. Ja gram Houdinim dzisiaj. Houdini jest to mistrz ucieczek i sztuczek. W momencie, kiedy wzmacniam swój ruch kartą, odrzucając kartę i tym wzmocnieniem, Houdini jakby nie dostaje dodatkowego ruchu, tam na przykład, że normalnie ma dwa i jeszcze plus dwa, tylko ja Houdini mogę się teleportować dowolnie, gdzie tylko chcę na mapę. Mój pomocnik to jest Bess. Ona już normalnie się rusza, czyli jak wzmocnię, wzmocnię manewr, to wtedy ona się już nie teleportuje, tylko faktycznie ma na przykład plus dwa, albo plus jeden, albo plus trzy ruchu, w zależności jaka karta. I jeszcze co do takich umiejętności Houdiniego, to na jego kartach niektóre właśnie karty, które są od wzmocnienia, one powodują dodatkowe efekty, jeżeli są właśnie użyte jako wzmocnienie. Houdini ma czternaście zdrowia, a Bess pięć.
I dwa ruchy.
Tak, i oczywiście i dwa ruchu, jak większość postaci.
Ja gram Dżinnem. Jest on samotny, ma szesnaście zdrowia, yy, ma aż trzy ruchy. Jego specjalnością jest to, że mogę odrzucić jedną kartę, yy, żeby otrzymać jedną dodatkową akcję. Dlatego moja postać jest dosyć agresywna, może zadawać dużo obrażeń, może się też dużo poruszać i ogólnie ta walka może być bardzo ciekawa. Także chyba to wszystko i zapraszamy do oglądania. Na start każdy z nas dobiera po pięć kart.
Tak. Ja jestem pierwszym graczem, więc teraz po dobraniu kart umieszczam sobie Bess, gdzie chcę na mapie. Oczywiście musi być w brązowej strefie. Houdini i zarówno jak i Bess są postaciami do walki wręcz. Dżinn może atakować z dystansu, więc trzeba, że tak powiem, tutaj dobrze myśleć, kiedy podejść, a kiedy nie, żeby Genie zbytnio nas nie obił. Ja swoją turę rozpocznę od manewru, czyli przypomnę, manewr jest to dobranie karty i możliwość przesunięcia się maksymalnie o tyle punktów ruchu, ile ma nasza postać. Więc ja Houdini przemieszczę się tutaj o dwa pola, Bess przemieszczę się tutaj o dwa pola i następnie jako drugą akcję w turze, ponieważ w jednej turze mamy dwie akcje, znowu wykonam manewr, czyli po raz kolejny dobieram kartę i poruszam swoje postacie. Houdiniego poruszę w tym miejscu, Bess chcę, żeby została tak jak, tak jak jest. I tym samym kończy się moja tura.
Ja też w pierwszym ruchu wykonam manewr. Dobieram kartę i ruszam się do trzech pól. I pójdę tutaj o trzy pola. A moją drugą akcją będzie atak i zdecyduję się zaatakować bez.
Tak więc ja się bronię i na trzy cztery odwracamy karty. I ja mam efekt natychmiast, więc jest rozpatrywany przed całą walką. On mówi, że mogę zamienić miejscami swoje, po swoje postacie i wtedy ta druga będzie broniąca. I tak uczynię, czyli zamienię sobie miejscami i teraz to Houdini broni się, a nie bez. Efekt na karcie Kasi jest to efekt po walce. Tak więc w tym momencie rozpatrujemy walkę. Mamy trzy do trzech, więc żadne obrażenia wchodzą. No i moja karta już schodzi na stos kart odrzuconych. A teraz działa efekt Kasi.
A ja mogę umieścić Dżina na dowolnym pustym polu i jeżeli wtedy będzie sąsiadował z którymś z przeciwników, to zadaję mu jedno obrażenie. No dobra, zaryzykuję. Przejdę obok ciebie i jedno obrażenie.
Mhm, tak więc ja otrzymuję jedną ranę. No i ty nie odrzucałaś karty, nie?
E, nie, nie odrzucam karty na akcję.
Żeby mieć trzecią akcję. Eee, w takim razie ja, żeby się nie cackać, przejdę od razu do, przejdę od razu do ataku. trzy, cztery.
Anuluję twoje efekty na karcie.
Uuu, a to by było ciekawe, co tu teraz zrobiłem. No ale dobra. W takim razie są anulowane efekty, więc mamy cztery do dwóch, czyli wchodzą po prostu dwa obrażenia. I jako drugą akcję ja również zaatakuję od razu. Jestem agresywny.
A ja się obronię.
Tak więc trzy, cztery.
<laughs>
Eee, tutaj kart-, Kasia zagrała kartę Daruje ci śmierć, która działa po walce. Natychmiast moje oswobodzenie ma efekt podczas walki, czyli jest rozpatrywane przed porównaniem wartości. I mój efekt mówi, że ja mogę tę kartę wzmocnić. Ja tę kartę wzmacniam swoją kartą tutaj. E, <clears throat> pamiętajmy piękną Bess. I ona właśnie ma ten efekt taki dodatkowy na karcie, że jeżeli używam tej karty jako wzmocnienie, to, to, to działa ten efekt i on mówi, że jeżeli jest to moja tura, a jest, to w takim razie otrzymuję dodatkową akcję. Czyli w tym momencie wzmocniłem sobie atak o jeden, czyli tu jest cztery na karcie, plus po walce mam jeszcze jedną akcję w tym momencie.
Jak ty będziesz taki agresywny, to ten film będzie trwał dziesięć minut. <laughs> Okej, czyli otrzymuję dwa obrażenia, mam już dwanaście.
Tak.
A moje natomiast mogę zadać jedno obrażenie sąsiadującemu, czyli też masz dwanaście.
Tak, czyli, czyli też mam dwanaście.
Po cichu się cię atakuje.
Tak jest. No i jako trzecią akcję, tą bonusową, wykonam manewr, żeby się troszeczkę wycofać, ale będę też dosyć agresywny.
Ponieważ yy, sobie wzmocnię ten manewr i właśnie wzmacniam kolejną kartą, która ma efekt przy wzmocnieniu, yy, który mówi, że jak używam do wzmocnienia, to mogę zadać dwa obrażenia dowolnemu wrogowi.
Naprawdę.
Więc w tym momencie obrażenia wchodzą, a ja jako że wzmocniłem manewr, to swojego Houdiniego mogę umieścić gdziekolwiek chcę na mapę.
<laughs> Dzięki.
I tak się składa, że umieszczę go sobie gdzieś, gdzie mnie tak będzie ciężko znaleźć. Tu oczywiście na mapie są te przejścia, że można przechodzić pomiędzy tymi polami, tak jak było na mapie z Bruk i Mgła, kiedy był nasz gameplay z Jekyllem i Hyde'em. Tak więc, żeby nie było mnie tak łatwo tam dorwać przez te przejścia, ustawię się w tym miejscu, a swoją Bess mam teraz dwa plus jeden ruchu, więc Bess może zrobić trzy ruchy. Przejdę sobie raz, dwa i właśnie użyję tego, te, tego przejścia ukrytego i ustawię się w tym miejscu. Dobrze, no i tym samym kończy się moja tura.
Okej. Ja sobie wykonam manewr. Dobieram kartę. Wykonam raz, dwa, trzy ruchy tutaj. I jako że mam trochę mało kart, to zrobię drugi manewr. I pójdę tutaj.
No okej. Okay. Tak więc jest po raz kolejny moja tura. A ja, ja rozpocznę od manewru. No i jako że Bess jest tutaj na, przy, przy przejściu ukrytym, to sobie przejdę w to miejsce, by być blisko Kasi. No a swoim Houdinim też nie będę gdzieś tam się krył w, po kątach w takim razie, tylko też będę zmierzał w stronę Dżinna. Jako drugą akcję oczywiście swoją Bess zaatakuję Dżinna.
No to się bronię. <laughs>
Tak. Obo, oboje mamy efekty po walce, tak więc są od razu rozpatrywane obrażenia. Mamy dwa do jednego. Tak więc
Otrzymuję jedno obrażenie.
dokładnie. I teraz Kasi karta udręka więźnia jest pierwsza rozpatrywana, ponieważ Kasia jest broniąca.
I ja dobieram kartę w, te, w takiej ilości, ile dostałam obrażeń, czyli jedną kartę.
I karta spada. Natomiast ja jako efekt po walce mogę przesunąć jednego ze swoich walczących e, maksymalnie jedno pole i przesunę Houdiniego tutaj, by blokować to przejście, e, by Dżinn nie miał tak łatwo by mnie dorwać. Następnie e, mogę dobrać jedną kartę i otrzymuję jeszcze trzecią akcję. I karta spada. I jako trzecią akcję wykonam manewr I tą bez sobie ucieknę tutaj z powrotem, by blokować te przejście. I tym samym kończę turę.
Dobra, ja na samym początku odrzucę jedną kartę i będę miała jedną akcję. E, czyli trzy. I teraz.
Tak, to jest użycie umiejętności specjalnej Dżinna, która właśnie mówi, że na początku swojej tury można odrzucić jedną kartę, wtedy ma się trzy akcje.
Tak. E, ok, no to wykonuję manewr. Jedna karta i przesuwam się raz, dwa, trzy. Czyli mogę atakować i ciebie, i bez.
Mhm.
Mm. I zaatakuję Dżinna. Boże, <laughs> siebie. Popatrzyłam, popatrzyłam na napis na karcie. Zaatakuję Houdiniego.
Okej, atakujesz Houdini.
Masochista.
To w takim razie się bronię. Raz, dwa, trzy.
Ja po walce, ty po walce, czyli trzy do dwóch. O ja. Jedno obrażenie.
Tak. Jedno obrażenie, ponieważ oba efekty są po walce.
I twój pierwszy.
Yy, tak, i mój efekt mówi, że mogę wybrać jednego walczącego, biorącego udział w walce, czyli albo Houdiniego, albo Dżinna. I mogę przesunąć go o trzy pola, yy, czy tam do trzech pól. Yy, I mogę przesuwać przez wrogich walczących. Yy, no tutaj akurat mamy mało postaci, więc raczej tej drugiej części nie będę wykorzystywał. Po prostu prze-, przesunę Dżinna o trzy pola, czyli raz, dwa, trzy.
No naprawdę. No dobra. E, a ja e, na mojej karcie jest tak, że ty dobierasz jedną kartę, a ja trzy.
Okej.
Raz, dwa i trzy. Dobra, teraz na ręce mam raz, dwa, trzy, akurat siedem.
Tak, Kasia ma idealnie siedem kart, bo trzeba pamiętać, że na koniec swojej tury trzeba mieć maksymalnie siedem kart. Jeżeli ma się więcej niż siedem, to trzeba jakąś kartę, znaczy jakąś jedną. Tyle kart, żeby mieć do, do siedmiu, trzeba odrzucić. Czyli jak ma się dziewięć, to trzeba dwie karty oczywiście.
Ja wykonam sobie, użyję sobie karty z piorunkiem, w której otrzymuję jedną akcję i wybieram jeden efekt z tej karty, czyli albo dobieram pięć kart, albo przez resztę tury wartość moich kart wynosi cztery, bez zmian i każdy przeciw- lub każdy przeciwnik odrzuca dwie karty. I wybieram tą ostatnią, że przeciwnik odrzuca dwie karty.
W takim razie ja odrzucę tutaj tą kartę jedną i tutaj tą kartę drugą odrzucę. No i co zrobisz jeszcze na swojej czwartej akcji?
Manewr, no bo cię nie zaatakuje, nie? No i dalej będę miała teraz siedem kart.
Mhm.
I raz, dwa, trzy. <laughs>
Tak więc moja tura. No i ja sobie rozpocznę ją manewrem. I tenże manewr sobie wzmocnię. Wzmocnię to tutaj kartą, to też część przedstawienia i on ma efekt też, kiedy używam tej karty jako wzmocnienie, że Houdini odzyskuje dwa punkty zdrowia, więc się leczę za dwa.
I oczywiście swojego Houdiniego mogę przeteleportować gdziekolwiek chcę, więc będzie to w to miejsce.
Nie za dobrze ci?
A swoją bez przesunę się raz, dwa i trzy. Troszeczkę tego Dżina zamkniemy. To była moja pierwsza akcja. I drugą akcją oczywiście zrobię atak na Dżina.
No to się obronię.
Mhm, raz, dwa, trzy.
To jest ta holokarta.
No tak. Eee, tutaj mamy teraz efekty. Ja mam podczas walki, więc jest rozpatrywany najpierw. Eee, I karta mówi mi, że tę kartę mogę wzmocnić dwa razy. Więc tak właśnie uczynię.
<laughs> Ry.
Eee, mam tutaj kartę o wartości wzmocnienia trzy, czyli ta karta w tym momencie jest piątką. I jeszcze raz ją wzmacniam kartą o wartości dwa, czyli teraz jest ta karta siódemką, plus ta karta ma umiejętność dobierz jedną kartę. Tak więc mamy siedem do dwóch, czyli Kasia otrzymuje na Dżinie pięć obrażeń.
Super! Poczuwam do ciebie bardzo dużą sympatię w tym momencie, Mateusz.
No i rozpatrujemy efekty po walce. Tak więc Kasia jest pierwsza.
Mhm. Masz jedno obrażenie. Proszę bardzo.
Piękna sprawa.
No, ciesz się, ciesz.
A mój efekt po walce mówi, że cofam sobie teraz jedną kartę, którą użyłem do wzmocnienia z tych dwóch, po prostu na rękę. Więc tą kartę sobie cofnę na rękę. No i karta spada. I teraz jest tura Kasi.
Odrzucam jedną kartę, będę miała trzy akcje. I pierwszym będzie znowu y, moja karta z piorunkiem trzy życzenia, czyli znowu otrzymuję jedną dodatkową akcję, będę miała dalej trzy.
Dalej trzy.
I z tych trzech wybieram dobierz pięć kart. A więc dobieram
No tego się nie spodziewałem.
trzy, trzy, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Byłem pewny, że wybierzesz atak cztery.
I zdecyduję się zaatakować Houdiniego.
Dobrze. Więc używam karty Wielka Ucieczka. I ja mam efekt podczas walki, że mogę tę kartę wzmocnić. No i oczywiście wzmacniam znowu tą kartą, która powoduje, że ja sobie dobieram kartę. No i teraz mamy cztery obrony, czyli jest trzy do czterech, więc nie dostaję żadnych obrażeń.
Na razie.
I w tym momencie, jak moja karta sama ma nazwę Wielka Ucieczka, po walce, jeżeli wygrałem walkę, a tak się stało, ponieważ nie dostałem żadnego obrażenia, umieszczam swojego walczącego na dowolnym polu na mapie.
Czekaj, co?
Tak więc
Ej, no be... Ej, co? No nie, ale mi zepsułeś kartę.
Bo ja teraz mogłam dwie odrzucić, żeby ci zadać dwie obrażenia, w sensie jak byłeś moim sąsiadem.
Ale już nie jestem sąsiadem.
Wnerwiający jesteś w tej grze. Ja nie wiem. Dobra, mam jeszcze dwie akcje. Czujesz to moje poirytowanie?
Mhm.
No, ja też czuję. <laughs> Okej, dobra. <clears throat> To ja atakuję ci twoją Bess wspaniałą.
Mhm. To ja się bronię. Raz, dwa, trzy. Ja anuluję efekty.
No, ty, ty kurde, musiałeś! Dziękuję, super. Po prostu niszczysz mi wszystkie moje akcje, które robię.
Tak więc mamy dwa do dwóch, nic się nie wydarzyło. No i Kasia ma jeszcze jedną akcję.
O, przynajmniej nie masz kart, super.
Ale to dobrze, że ci to anulowałem, bo i tak byś nie miała co podejrzeć.
Jak już nie masz nic na ręce, to atakuję twoją Bess.
To atakuj, ja nie mam kart na ręce.
Tak, trzy, proszę bardzo, obrażenia.
Dobrze.
I jeżeli wygrałam walkę, to odrzucam dwie karty, by otrzymać jedną akcję i właśnie to robię, bo to była moja ostatnia akcja.
Mhm.
Ojku, czekaj, tylko które dwie?
Czyli musisz odrzucić dwie karty.
Na pewno tą jako jedną, jeszcze drugą. Mm. I tą.
Dobrze.
I jeszcze jedna akcja. Ile ty masz na tej Bess? Dwa. Czy ona wraca jakoś do życia sama z siebie? Nie. No to ci ją zaatakuję.
I zabijasz po prostu.
I zabijam. Na, no, trzy wykorzystam, ale ty dobierasz jedną kartę, a ja trzy karty.
Mhm.
Ciesz się, masz kartę za to.
Jej, mam kartę.
Bier tą Francę z tej gry, bo mnie wnerwia.
Tak więc przechodzimy znowu do mojej tury. No i teraz jest nieciekawie pod tym względem, że nie mam kart. No ale dobrze, ja sobie jakoś z tym poradzę. Wykonam po prostu jeden manewr i się nie ruszę, i drugi manewr i też się nie ruszę. I z powrotem jest tura Kasi.
Ja odrzucę jedną kartę, żeby mieć kolejną akcję, czyli trzy akcje i wykonuję pierwszą manewr. Raz, dwa, trzy. No i żeby zaatakować, to muszę kolejny manewr, czyli karta i żółty teren. No dobra, to idę na żółty. No dobra, atakuję cię.
Dobrze, ja się będę bronił.
O, masz jakieś wzmocnienie?
Nie, ja mam wet natychmiast, ale on nie działa, ponieważ bez już nie mam w grze, więc, więc nie działa po prostu.
Super.
Czyli mamy efekt na karcie Kasi jest po walce, czyli mamy cztery do trzech, czyli jedno obrażenie wchodzi.
No ja może jeżeli przegrałam walkę, co się nie stało, no to wtedy zadaję jedno obrażenie sąsiadującemu.
No ale nie sąsiadujemy nawet, więc... Czyli rozumiem, że mogę w tym momencie grać, tak?
Tak.
No dobra, no to ja sobie wykonam manewr. Wzmocnię sobie kartą sztuczka, która ma efekt właśnie też wzmocnienia, żeby dobrać jedną kartę. No i przeteleportuję się obok Kasi, no bo to już trzeba się bić, trzeba ją dobić. Yy, no i zaatakuję oczywiście. Raz, dwa, trzy.
Ja natychmiast odzyskuję cztery punkty zdrowia, czyli będę miała osiem.
Mhm. A mój efekt natychmiast, bo też taki mam, mówi, że przeciwnik może wzmocnić yy, swoją kartę w tym momencie.
O, fajnie. No to wzmocnię sobie tą, czyli dwa obronie.
Mhm. Tak, czyli karta ma dwa obrony.
Czyli otrzymuję dwa obrażenia?
Yy, jeszcze nie, bo ja podczas walki też mogę wzmocnić swoją tę kartę.
Przestaniesz.
I wykon- kolejną sztuczkę, ona ma wartość wzmocnienia trzy i dobieram kartę, czyli to tak naprawdę jest siedem do dwóch, czyli pięć obrażeń wchodzi w tym momencie. Czyli zostają Dżinnowi trzy. Postaram się w następnej turze go zabić. Ale teraz przechodzi właśnie tura do Dżinna.
Moja już? A no tak.
Tak. Już wykonałem dwie akcje.
Jaki ty jesteś okropny. Odrzucam jedną kartę, żeby mieć znowu trzy akcje. Jednak dobra rzecz.
Mhm.
I moją pierwszą akcją jest atak.
Atakuj.
A, okej. Dobra. Czyli dwa obrażenia.
Okej. Tylko nie ten efekt.
No. No i jest. Obejrzyj kartę, karty na ręce przeciwnika i wybierz jedną z nich do odrzucenia.
Tak, i tu mi się bardzo to nie podoba. Tej karty akurat nie chciałem zobaczyć.
Haha. Tom. <laughs>
Tak, Kasia mi właśnie odrzuca moją jedyną kartę obrony, która wprawdzie tylko broni się o dwa, jednakże ona pozwala mi, nawet jeżeli zginę, powrócić jakby do życia z czterem punkty zdrowia, więc to jest, że tak powiem, takie drugie życie i właśnie Kasia mnie pozbyła tej karty i już takiej drugiej też nie mam w talii, bo jedną użyłem, żeby, jedną użyłem do wzmocnienia, więc no, całkiem potężnej karty się niestety pozbyła mi.
Mhm.
I to była dopiero pierwsza akcja z trzech, więc zobaczymy, co będzie dalej.
D- <laughs> Druga, znowu atak.
Tak, Kasia wie, że teraz nie mam nic, żeby się bronić, więc atakuje na spokojnie.
Trzy.
Mhm, czyli zostaje mi sześć zdrowia.
I po walce dobierz sobie jedną kartę na udobruchanie, a ja dobieram trzy.
Mhm.
Raz, dwa i trzy. Okej. No to ja znowu moje trzy życzenia wykorzystuję. Mam jeszcze jedną akcję <laughs> i bardzo mi się podoba.
Mhm.
Każdy przeciwnik odrzuca dwie karty.
Pa, pa.
No nie, to najgorzej.
<laughs> Ups.
Uuu, i teraz Dżinn właśnie pokazuje swoją, swoją moc. Przez całą turę dosyć górował Houdini nad Dżinnem, a przychodzi właśnie taki moment, kiedy Dżinn pokazuje swoją moc właśnie taką ilością akcji, kiedy nagle się okazuje, że normalnie każdy ma dwie akcje, a Dżinn nagle ma cztery pięć akcji w, w swojej turze i to jest właśnie moc tego Dżinna.
To po, to po prostu działa na zasadzie nie wkurzaj dziewczyny. No i jako, że tak samotnie, bez kart, no to ci zaatakuję. I proszę bardzo, cztery obrażenia.
Mhm.
Dwa żyćka.
I zostały mi, zostały mi dwa życia.
Malutko. No i moje po walce nie działa, bo nie przegrałam walki. No i tyle. No to teraz sobie kombinuj.
Tak, no i moja tura. Nie mam kart, więc muszę zrobić manewr, żeby mieć cokolwiek do grania. No i co? Co mi pozostaje? Po prostu zrobić atak. Nic innego mi nie pozostaje. Więc raz, dwa, trzy.
Otrzymuję znowu cztery punkty zdrowia.
Uuu.
Czyli siedem.
No i chyba w takim razie jednak przegram tą rozgrywkę.
<laughs> Bardzo dobrze.
Yy, dwa obrażenia wchodzą, ja żadnych tutaj wzmocnień nie mogę robić, czyli zostaje pięć zdrowia Dżinnowi. No, tę kartę można już odrzucić. No i moja karta teraz mówi, że przesuwam się o maksymalnie jedno pole. Nic mi to nie daje, więc jakby tego nie zrobię w tym momencie. Yy, dobieram sobie jedną kartę i otrzymuję jeszcze jedną akcję. I zrobię sobie manewr. Yy, a to nie, przepraszam, z tej karty jednak zrobię ten ruch tu i wykonuję manewr raz, dwa, żeby uciec. To przepraszam.
Powiem ci, daleko nie uciekłeś, bo zrobię ruch, jestem na niebieskim.
No tak, ale zawsze to jest jakiś ruch. <laughs>
No dobra, no masz tam te dwie karty, to czymś tam się obronisz. No to ja wiadomo manewr. A, i ruszam się o jeden.
Tak, i teraz już Dżinn może atakować, bo jesteśmy oboje w niebieskiej strefie. Tak więc Houdini nie jest bezpieczny.
Mhm. No dobra, atakuję cię.
No dobrze, no muszę się bronić, mam tylko dwa zdrowia. Ja anuluję efekty na twojej karcie.
No i tak by mi w sumie nic nie dały, bo nie odrzucę dwóch kart.
Okej, więc jedno obrażenie dostaję. No i moja tura, tak?
Mhm.
Moja tura, no dobrze, no to ja sobie zrobię manewr, który wzmocnię sobie kartą. Jest to karta bez, więc i takiej nie mogę już zagrać. I ona jako efekt na wzmocnieniu ma, że oglądam teraz karty Kasi i jedną wybiorę do odrzucenia.
<laughs> Mam tylko jedną.
Tak więc nawet nie muszę patrzeć, a jako że wzmocniłem, to mogę się przeteleportować gdziekolwiek chcę.
No bez jaj, no.
No, przeteleportuję się w to miejsce, mimo że bez problemu sobie do mnie przyjdzie Kasia, ale mam jeszcze jedną akcję, by dobrać, by dobrać kartę i mieć szansę, że z czymś się wybronię.
No, przyjdę do ciebie. <laughs>
No dobrze. No i tura Kasi.
Jako że nie mam kart, to wykonuję manewr. Jestem zagrożona, bo została mi ostatnia karta jeszcze. E, I ruszę się o trzy, raz, dwa, trzy tutaj. I drugi manewr.
<gasps> Czyli Kasia nie, czyli Kasia nie ma karty obrony.
Przestań! Prze...
E, czy ataku. Przepraszam, więc Kasia nie ma karty ataku. Bo tak to by do mnie szła i mnie atakowała przez przejście, a tak to się wycofała.
W moim manewrze idę do ciebie. Ale no, to była moja druga akcja.
Mhm. Dobrze, więc jest moja akcja.
Mhm. No dawaj, atakuj mnie, atakuj.
Eee... Ja wykonam sobie oczywiście manewr.
Czy ty musisz mieć tyle kart na ręce?
I zaryzykuję. Podchodzę do Kasi i ją atakuję.
<laughs> Ale ci rzuciłam kartę.
Raz, dwa, trzy.
Odzyskuję cztery punkty zdrowia.
Okej, czyli dziewięć zdrowia.
Dziewięć.
Ja jako efekt podczas walki mogę wzmocnić swoją kartę ataku, więc wzmocnię to kartą bez. Przygotowanie sceny. No i tutaj też jest efekt na karcie, że mogę teraz obejrzeć kartę przeciwnika i odrzucić jedną kartę przy wzmocnieniu. A wzmocnienie jest dwa, czyli jest pięć, czyli cztery, cztery zdrowia zostaje Kasi. I pokaż, co tam masz na ręce.
Naprawdę?
O, pięknie, nie masz karty.
Naprawdę?
I, i tym samym kończy się moja tura, bo już jestem po dwóch akcjach.
Naprawdę? Co?
I w tym momencie już wygrałem, ponieważ Kasia musi wykonać jakieś akcje w swojej turze.
Dzięki.
Nie ma kart na ręce, więc musi wykonać dwa manewry. Nie ma już kart w talii, więc za każdą, więc jest zmęczenie następuje. Czyli wykonuje sobie manewr, musi dobrać karty. Otrzymuje dwa obrażenia, ponieważ tak działa zmęczenie. Jak nie można dobrać już kart, to się otrzymuje dwa obrażenia. Dalej nie ma karty oczywiście, bo nic nie dobrała. Nie może nic innego zrobić jak manewr, więc w tym momencie się właśnie przysłowiowo przepala i Dżinn sam się zabił. Czyli jednak Houdiniemu na jednym punkcie zdrowia udało się wygrać.
Hmm. Chyba najbardziej drastyczna gra w całym na razie serii Unmatchedowej. Hmm. Jeżeli nie wiecie, dlaczego tak bardzo kocham tą grę, to właśnie dlatego. Za dużo złych emocji.
Tak, tak więc mamy nadzieję, że dzisiejsza rozgrywka Wam się podobała. Serdecznie zapraszamy do komentowania, do lajkowania tego filmiku oraz do obejrzenia naszych poprzednich i zapraszamy na kolejne. Pozdrawiamy serdecznie.
I zapraszamy na Instagrama.
Tak, i na Instagrama link macie na stronie głównej na banerze. Serdecznie zapraszamy do tego wszystkiego. Pozdrawiamy. Na razie, cześć!
Hej!